Witam, to Aristejo. Okazuje się, że jedna z moich walkirii gotowa jest mi użyczyć swojej zdolności, a poza tym Kruk się postarał. Oj, tak. I warto będzie mu zlecić kolejną pracę. Oczywiście starożytna wiedza nas tylko interesuje. Tu chciałem wam pokazać Acik. Bardzo się cieszę, że już tylko 8 tych kamiennych skór i będziemy mieli na drugim poziomie, co nam da plus 5% odporności na wszystkie typy obrażeń. <laughs> A potem pewnie będziemy rozwijać trzeci poziom. O właśnie, zobaczcie, mam tutaj sporo tych runek. Wydaje mi się, że skoro chcę aż tutaj dojść, to warto będzie zainwestować w całą tą ścieżkę. No wiadomo, na dużo tych czerwonych runek mi nie starczy, ale wzrośnie atak, wzrośnie obrona. No i tutaj stanęliśmy. Brakują dwie runki, ale to sobie tam doskubiemy gdzieś. To może właśnie można by bohatera. Tylko że bardzo silni, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł teraz. O, proszę, to już jest bardziej interesujące. Tu mniej. Zaatakujmy. Skrzynka, ale... No właśnie, była skrzynka. Czyli tak, śnieżyca tutaj, natomiast tu... Co takiego na wodne może podziałać? Może... O, to już bym powiedział, że jest całkiem fajnie. Śnieżyca. Też całkiem niezłe obrażenia. Tylko szału mało. Tu możemy rzucać, nie ruszając się stąd. I bardzo mi się to podoba. Wow. Jakby to jeszcze ponowić. To jest jednostka strzelająca. Nie, nie, no to inkwizytorzy się nią zajmą. Nie, może teraz może ja jeszcze spróbuję wróżbitami osłabić, a inkwizytorzy będą dobijać. Właśnie.
To już nie jest duża siła. Teraz ważne jest, żeby przekazać dodatkowe ruchy w tej turze. I czekamy na 13 szału. A niech będzie. Na wobika. Tu podobna sytuacja w sumie. Tylko tyle, że obrona i przekażemy tutaj. I zablokujemy im dojście. Nie jestem pewien, ale może mogą przelatywać nad, ale ja mam nadzieję, że zginą, zanim cokolwiek tutaj zdziałają. Dobrze, nikt nie zginął. Czy tu? Tych jest jednak więcej. Bijemy. Czekamy na szał. Tutaj, tak, tak. Bijemy. O, pięknie. Dobrze, 12 szał, to jeszcze za mało, ale o! To się pewnie uda. Runda druga, dobrze. W sumie mógłbym... Kamienną skórę, ale chyba nie da rady. Oni teraz mają ruch. Tylko że gdyby zaatakowali tutaj, to nie... O, dobrze, nie zaatakowali. Czyli jeden raz możemy. Znaczy się komplet, czyli dwa takie użycia zastosować. Tutaj. I zabijmy to. Chociaż lepiej by było, żeby od szału... Oj, tak chciałem. Do Acika to się przyda. Świetnie. Połowa. Tutaj pewnie już zaglądałem. Nic ciekawego. O, runka niebieska. Świetnie. Kogo by tu zaatakować? On nie ma armii. Czyli może być taki, który chciałby pogadać. Co tu jest? Trudno powiedzieć. Pogadajmy.
Schatka. Witaj, ciepłokrwisty. Czekaj, odłóż broń. Nazywam się Schatka. I nie szukam zwady. Chcę porozmawiać. I to mi się podoba. Witaj, Schatka. Nazywam się Olaf. Ciepłokrwisty Olafie, powiedz mi, czego chcesz? Czyżbyś potrzebował pomocy? Pewnie armię mam ci sprowadzić, co? Dziwne elfy zakute w stal wycinają drzewo na południe stąd. Ziemia drży pod uderzeniami ich ogromnych toporów, a drzewa, które stały tam od zarania dziejów, padają na ziemię bez życia. Musisz ich powstrzymać. Hojnie wynagrodzę twój trud bez wahania. No, tak sobie bym powiedział. Ktoś wycina elfi las. Niespotykane. Zbadam tę sprawę, obiecuję. Dziękuję ci, ciepłokrwisty. Zaczekam. Ale chyba się nie obrazi, że jajeczka pozabieram, co? I jeszcze tu. I jeszcze tu. Żabkę też? Nie, żabki nie. Co to jest? Sklepik? A, lipa. Zresztą jak pamiętam, przelatywałem tutaj i tak podejrzewałem, że pewnie coś takiego będzie. Czyli, że jeszcze tu parę rzeczy jest do zrobienia. O, można by tych stuknąć. Najlepiej od razu. Bijemy. No proszę, bez takich numerów. Ale nie, to nie zadziałało. No. Chyba że... A, tu. Ale my na takie rzeczy nie damy się zrobić. Okej. Teraz jak to dobrze ogarnąć? Na pewno tu musi śnieżyca pójść. Coś takiego. Jak pamiętamy, oni rzucają. No teraz już nie. Teraz co się rzucili, ale na ziemię. Tu uderzymy. Niech będzie. Wystrzelamy. I to tak nawet bez problemów.
Przekażemy ruch dodatkowy. Tu nawet chyba nie ma co się ruszać. Zostajecie. Tu podobna sytuacja, zostaną tylko, przekażą ruch tutaj. Aha. Bijemy. Czy może już tu walić? Ale nie. Niech będzie tak. Jeszcze na nich liczę. Otóż praktycznie to już naprawdę musiałby być przypadek, żeby ktoś zginął z moich. No właśnie, tu będzie można podejść. A, zaraz, zaraz, zanim ktoś tu podejdzie. Acik, acik, to jest ważne. Runka, podchodzicie. Już podejrzewam, że nie trzeba będzie powtarzać. Natomiast z tymi to sobie poradzimy. Właśnie, czemu one nie podchodzą? Wolałbym zabić to szałem. Ale nie jest to możliwe. A nie mogę tego jakoś słabo. Nic. Po prostu zużyjmy, żeby się ta umiejętność rozwijała. Ale nie acik. Sama tylko umiejętność. Znaczy, chodzi o rozwój szału tych technologii. Okej. Czyli tak, tu. I tu można będzie pogadać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym zagadamy tutaj.